Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, Snow z tej strony. A w dzisiejszym odcinku może w końcu coś zawalczymy na naszym K V K. Jak widzimy, rywale tutaj się pojawili. Szkoda, że tylko na ten Mightiest Governor. No ale zawsze coś, jak widzicie, już tutaj zabiłem trochę punktów, tak? Wbiłem na pierwsze miejsce jak na razie w tym etapie, ale pewnie tutaj nie będę jakoś mocno, że tak powiem, cisnął. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Widzę, że tu już Puj idzie do przodu, nie zostaje z tyłu, idę z nim. Tym bardziej, że rywal się tutaj pojawił, no to trzeba po prostu iść. Teraz jeszcze tych cały czas surowców i, e, i tych przyspieszeń mam całkiem sporo, także nie ma co się, że tak powiem, szczypać. Mogę jeszcze to <clears throat> odrobić, e, a tutaj tych kill pointsów, czy tam w ogóle do, e, do osiągnięć, tak, przyda mi się trochę tych kill pointsów, także możemy tutaj spokojnie na nich poczekać. Jak widzimy, robimy tutaj Murder Ball. Zobaczymy, ilu, że tak powiem, naszych się tutaj pojawi. Podejrzewam, że z czasem będzie ich coraz więcej, aż do momentu, kiedy będzie nas po prostu tak dużo, że tutaj ten sojusz, który do nas wychodzi, no po prostu już nie będzie miał nic do powiedzenia. Na razie oni się trochę jakby bardziej zmobilizowali. No i cóż, ja od razu powiem, że nie będę tutaj walczył jakoś zaciekle, no bo po prostu nie ma to najmniejszego sensu, tak? Nie o to, że tak powiem, tutaj chodzi. Ja sobie tutaj mogę spokojnie gdzieś tam z tyłu zbierać, że tak powiem, te kill pointsy. O, widzicie teraz na przykład tego Scipio sobie tutaj zaatakuje. To jest gościu, który chyba migruje albo chce zbić moc po prostu, bo on tutaj bardzo mocno idzie, że tak powiem, z tyłu, a tutaj zaczęli mnie atakować. No to jak, jak tak chcecie, to proszę bardzo. Oni zaraz poczują, że, że my tutaj spój jesteśmy e, razem, także my tutaj naprawdę mamy dosyć pokaźne e, uderzenie. Jak widzimy, nasze jednostki się wycofują. Muszę kogoś tutaj fajnie sobie e, trafić. O, ten Big Dave się tutaj wyłożył do przodu. On chyba nawet poszedł za moimi marszami. Tutaj jakaś gamma. Także widzicie tutaj, tak jak mówię, ja tutaj nie mam zamiaru jakoś specjalnie e, wchodzić w środek tej walki. Mogę sobie tutaj spokojnie trochę tych właśnie kill pointsów nabić. Oni tutaj chyba mają w ogóle przewagę liczebną, na razie jeszcze tego nie czują. Także staram się, żeby moje, żeby moje marsze po prostu nie zostały wciągnięte. O, tu już kogoś zabiłem. Także trzeba sobie obrać jakiś następny cel. Różne tutaj mają marsze. Ja tak bardziej patrzę na to, kto gdzie jest. O, moja bodika już została niestety strącona. Mhm. Chyba sobie tu zrobię refresh, bo widzę, że Puj też będzie się wy-, wycofywał. Albo nie. Zobaczymy. Jak zostanę sam, to tutaj nie ma absolutnie sensu. Tak, Puj chyba też e, zrobi sobie refresh, to ja też. Wejdę sobie chyba też tutaj bliżej moim miastem, żebym się szybciej cofał po prostu. Bo tutaj, a nie, nie, chyba nie będę, nie da rady, żeby się tutaj teleportować. Ale to nic, zaraz tutaj sobie zrobimy refresh i pójdziemy dalej. To jest taka, tak jak mówię, na luzie walka. Zobaczmy sobie, jak wyglądają numery. Fajne jest to, że mogę Wam pokazać od razu, tak? Czyli tutaj zrobiłem dwa tysiące na dwanaście, to jest dobra wymiana i właśnie o to mi chodzi. Tutaj ten gościu, który właśnie chyba chce migrować, chociaż nie, Big Dave akurat nie powinien, no ale dobra. Ech, okej. Tutaj nie za dobrze. Tutaj tak średnio z tą bodyką. Okej, tutaj możemy to uznać. No i tutaj, jeżeli są takie mniejsze raporty, to nawet nie pokazuję. Tutaj Guan, zobaczcie, zrobił mi całkiem niezłe numery. I co tu jeszcze mamy, jakieś wcześniej nieotwarte? Ramzesa, na razie próbuję go z Cyrusem. Zaraz, zaraz wyślemy Ramzesa z Hondą i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Oczywiście używam tych support skills, bo tutaj to jest bardzo ważne i powiem Wam, że ustawienie tego jest, jest ciekawe, tak? Także tutaj naprawdę fajnie się kombinuje z tymi support skillami. Szkoda, że jeszcze nie wszystkie mamy otwarte, bo jak wszystkie się otworzą, to wtedy to dopiero będzie ciekawa akcja. Czekajcie, zobaczymy teraz, spróbujemy użyć Hondy. Jaka będzie różnica? Sam jestem ciekawy, bo właśnie chciałem spróbować Hondy, ale nie jako pierwszego dowódcy, tak? Zobaczyć, jak to będzie się sprawdzało. Muszę z tym Hondą pokombinować, tak? Czyli spróbuję na pewno gdzieś tam używać go, ale na takiej zasadzie właśnie próby, tak? Jak to będzie wyglądało. Tutaj się chyba nie mobilizujemy z powrotem.
No, rywali też nie ma jakiejś ogromnej ilości. Jestem ciekawy, na razie chyba nikt nie jest łasy na te punkty. Ja nawet nie wiem. Aha, bo to jest oczywiście, kiedy jakaś walka i tak dalej, to, to się okazuje, że to jest Mightiest Governor łuczników, tak? Ej, i nawet kogo bym nie wybrał, to i tak mam wszystkich wymaksowanych, także dla mnie słaba impreza. Szkoda, że to nie jest jakieś infantry, to bym sobie odblokował Tarika. Ech, albo jakby to było leadership, to bym sobie coś tam popracował z moim, z moim Herakliuszem. Także najgorsze możliwe Mightiest Governor mi się trafiło. Nie chcę tutaj za dużo zdobywać punktów, ale ja też nie będę tutaj za długo walczył. To jest gościu, który cały czas ucieka, także nie ma co go gonić. On się i tak zmyje. To jest ten właśnie Nynę, którego można swarmować bez, bez żadnego problemu. Ten Big Dave jest dosyć mocny. Ok, wchodzimy. Mhm. No to dobra, do roboty. Tu jest jakiś Storm, Stormy. Dawaj, Stormy. Albo nie, już tam kogoś atakuje. No to dobrze. A, nie chcę tutaj znowu, żeby mnie wciągnęło za daleko. Niekiedy nie widzę właśnie, widać ikonki, ale nie widać, gdzie te konkretne marsze są. O, tu jest jakiś gościu. Dawaj. Mm. A, uciekł. To jest właśnie to, jak się za dużo, za dużo ruchu. O, dobra, tu jest gościu. Ten Big Dave jest spoko, on tak w miarę walczy. Jak się go zaatakuje, to on tak szybko nie ucieka. O, teraz się muszę chyba wycofać. Mhm. Dobra, nie będę walczył do końca moimi marszami. Tak jak mówię, tutaj nie jest to w żaden sposób, że tak powiem, wojna, także moja walka wyglądałaby wtedy inaczej. Tutaj jak zobaczyłem, że już trzy marsze źle wyglądają, to od razu wycofka do miasta, na spokojnie. E, tak jak mówię, tutaj mi się nie opłaca w żaden sposób e, jakoś mocno e, cisnąć. No i najgorzej, że tu po prostu punkty mam.
A to jest, zobaczcie, mogę sobie Henry'ego zrobić czy coś tam. Postaram się, żeby później inni mnie wyprzedzili, ale jak jest szansa, żeby chwilę sobie powalczyć i jeszcze wam pokazać, no to spróbujemy. Zaraz zobaczymy, jak ten mój Honda sobie poradził w tej króciutkiej walce. On chyba nie był za bardzo atakowany, także całkiem możliwe, że, że jego raport będzie wyglądał całkiem ok. Jest też plus właśnie, że jeżeli Honda jest na drugim miejscu, to nie jest tak bardzo atakowany, tak? Ze względu na to, że ludzie po prostu nie widzą, że ten Honda się tam znajduje. Hmm, także zaraz zobaczymy sobie raporty. O, zobaczcie tutaj Gilgamesz. U, ale nie wygląda zbyt dobrze. Także mimo tego wycofania nie jest to zbyt dobre. Boudica w miarę ok. No i tutaj jest właśnie Honda. No i zobaczcie, całkiem nieźle, jeśli chodzi o ogólne numery. Nie będę pokazywał tam każdej, każdej jednej wymiany, tak? Ale te ogólne numery to jest naprawdę super sprawa, że można sobie od razu tutaj u góry zobaczyć, jak to wygląda. Newski, spoko. I tutaj Guan też bardzo spoko. Dobra. Ok, wracamy na pole. O, tu jakaś Tomyris się pojawiła jako pierwszy dowódca. Co to za gościu? Jest tutaj kilku takich mniejszych gości, ale oni, wiecie, nie idzie z nimi walczyć, bo oni tak szybko uciekają, że no to jest praktycznie niemożliwe, żeby z nim, z nimi wejść w kontakt w ogóle. Na przykład ten tutaj Argos, zobaczcie, jak ja go tutaj spróbuję chociaż zaatakować, to on momentalnie powinien się wycofać, chociaż, chociaż może się uda. Atakuje. No to spoko, zobaczcie, bo to tego się nie spodziewałem. Dobra, spróbujemy tą Tomyris od razu. Uch. Honda z Ramzesem od razu puf, poszli już. Dobra, czekajcie, spróbujemy. A nie, mam za dużo już. Jeszcze mi została Boudica w miarę do walki. I ten. A tych już się muszę pozbyć niestety. A dobra, nie ma co tu wchodzić nawet. W takim ten. Zrobię sobie refresh wszystkich marszy.
Okej, zobaczmy teraz, jak raporty wyglądają. Mm, no dobra, Guan, ok. Gilgamesz tutaj widzimy dużo miał walki, ale nie zrobił jakichś super numerów. E, Newski, całkiem nieźle, fajna wymiana. Boudica. O, Boudica, to jest to. Tak, tutaj widzicie, zaatakowałem na początku tego słabszego gracza i ta Tomyrys też mi, e, że tak powiem, nabiła, nabiła tych punktów. No, oni mają przewagę, to nie ma się, e, nie ma co gadać, tak? Na pewno e, mają więcej graczy. No, Ramzes z Hondą całkiem nieźle się obronili, jak na ten Swarm, który zobaczcie, ile tutaj marszy jest atakujących. E, to myślę, że to jest całkiem, e, całkiem niezły wynik, więc będę próbował cały czas e, właśnie tego combo e, Ramzesa e, i Tomyrys i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Także spróbujemy sobie jeszcze raz może tutaj wyjść do walki, zanim będę musiał się e, wycofać. Fajnie, no zawsze, zawsze coś, <laughs> tak? Zawsze to jakaś walka. Trochę coś się udało tutaj, tutaj zrobić. Ja mam nadzieję, że coś w Kingsland jeszcze, że tak naprawdę powalczymy. Bardziej wojennie, mniej tak, że tak powiem, zabawowo, chociaż też jakieś tam zawsze jakieś kill pointsy wpadają. Mm. Tak jak mówię, tutaj te osiągnięcia dosyć są ważne, te zwiary, widzimy, że tutaj jak na razie jestem bardzo do tyłu, dopiero to był pierwszy milion zabitych jednostek, a musiałbym zrobić co najmniej te piętnaście, żeby, żeby później zbierać te kamienie ikoniczne. No tu jest od czterech, a później jest na piętnastu. Te kamienie ikoniczne mnie bardzo interesują w oczywisty sposób. Także tutaj to będzie dla mnie ważne. O, czekajcie, teraz chyba my jesteśmy już w końcu w przewadze. Będzie taki moment, w którym my zaczniemy mieć przewagę i oni po prostu będą się już tylko i wyłącznie chować za bramą. Także czekam na ten moment z utęsknieniem, że tak powiem. O, ten Alex tutaj. Uff. Czekajcie, bo hmm. jeden most za daleko. Czyżby? A niekiedy ciężko jest kogoś w ogóle natrafić w takiej walce. O, tak jak mówię, ten Big Dave, podejrzewam, że ten Big Dave u nich to będzie, będzie pierwszy, jeśli chodzi o Mightiest Governor, bo to jest jedyny, który tutaj tak rzeczywiście walczy. No i zobaczymy, czy stanie się to, co mówię. Ach, nawet nie idzie nakierować na nich.
Mm. O, znowu na Dave'a. Wejdziemy sobie na niego. On jest dosyć mocnym graczem, więc teoretycznie nie opłaca się w niego atakować, natomiast pod tym względem się opłaca, bo, bo on przynajmniej tak szybko nie ucieka, tak? To jest gościu, który walczy tymi pięcioma marszami i walczy nimi do końca, tak? Więc jeżeli jego zaatakuje, to jest przynajmniej taka szansa, że, że on nie będzie uciekał. Mm. Tutaj jeszcze tego Sargona. Siu! Asiu! To jakiś gościu. Aha, to jakiś skoczek. Śmieszek. Tego Sargona spróbujemy zaatakować. Zobaczymy przy okazji, jak Sargon sobie radzi w walce, chociaż tutaj ciężko to nazwać walką. No i właśnie, jak już ich tutaj wbijemy do ziemi, no to będzie im ciężko w ogóle cokolwiek zawalczyć. Ciekawe, czy tutaj będą wyskakiwać z tej bramy. O, czekajcie, ja się muszę trochę wycofać, bo widzę, że mnie tam atakują przy tej bramie. A już szpital musi uciekać. Ups, ile tutaj? No widzicie, że szpital już prawie zapełniony. Także trzeba się wycofać. I to tak na poważnie. No nie, nie zapełnię szpitala, także spokojnie. Nie będę miał deadów, ale myślę, że to już wystarczy. Trochę tam za bardzo poszedłem właśnie pod tą bramę. Jeżeli się nie zorientujemy, w którym momencie, że tak powiem, przestać, to tak to się kończy. Ja tak często mam oczywiście, no i później mamy takie raporty. No jeżeli walczymy, nie wiem, z dziesięcioma, piętnastoma wrogami, to ciężko, szczególnie jak się gra łucznikami, zrobić dobry raport, ale widzicie, że tutaj jeszcze nie najgorzej to wygląda. Ej, mimo wszystko. No i tutaj zobaczmy, jak ten Honda, no widzicie, całkiem spoko sobie poradził. Ej, także numery na moją korzyść. No tutaj Newski zdecydowanie nie. E, także to taki brzydki raport. Boudica też, zobaczcie, radziła sobie dobrze, a później została zeswarmowana i, e, i ten koniec gorszy. Natomiast na początku, podejrzewam, robiła numery o wiele, wiele lepsze. Chociaż, o, tu widzimy, tak, piętnaście tysięcy, no ale to z Belisariuszem.
To tam pewnie T cztery i tak dalej. Także widzicie, że cały czas ludzie walczą takimi, takimi marszami. Tutaj widzimy też Gilgamesz, cały czas dobrze sobie radził. No i później e, swarmowanko e, go spotkało. E, Także to wszystko trwało, wyglądało w miarę dobrze do momentu, nie? Widzimy tutaj jeszcze te momenty ok, a później już, e, później już pewnie będzie e, bardzo nie ok. No właśnie, od tego momentu widzimy, że tutaj już tylko w zasadzie tracę. E, Ok, tutaj ten Newski wcześniej sobie radził fajnie. Ok, to jakieś pomniejsze raporty, to nawet nie ma co pokazywać. Tutaj też nie ma co pokazywać z tym Big Dave'em, w miarę ok. No i to tutaj już pomniejsze raporty. Naprawdę jestem super zadowolony z tego, że mo- mogę sobie właśnie zobaczyć całość. No to naprawdę dużo daje, jeśli chodzi o, o numery w bitwie, tak, że nie muszę sobie tego sam w głowie liczyć, tylko sobie mogę właśnie zobaczyć podsumowanie. No i to jest naprawdę w porządku. Także ja tutaj już pewnie odpuszczę, tak jak mówię, nie chcę za, za dużo nabijać tych punktów. dwadzieścia trzy miliony to i tak już więcej niż, niż potrzebuję. Widzimy, że oni tutaj wychodzą i pewnie będą wychodzić jeszcze dużo. Szkoda, że nie wybudują sobie flagi albo coś w tym stylu. Zobaczymy, może później jeszcze na nas wyjdzie to całe Fate Nation. Oni... Nie, Fate Nation tutaj nawet po naszej stronie nie ma flag, więc nawet nie mają opcji, żeby tutaj na nas wychodzić, gdyby chcieli. No szkoda, bo z nimi, z nimi chętnie bym też zawalczył, zobaczyć, zobaczyć jak to jest. Ja się już tutaj będę, że tak powiem, z tej walki wylogowywał. Szpital mam pełny, także sobie mogę teraz spokojnie leczyć surowcami, bo nie chcę, nie chcę tutaj za dużo marnować przyspieszeń. Także myślę, że na ten Mightiest Governor to koniec. Jej sobie będę powoli tutaj leczył aż, aż do Kingslandu, ale mam nadzieję, że właśnie w Kingsland trochę, trochę więcej powalczymy, trochę więcej Wam pokażę z tych skilli. Może jeszcze Wam pokażę, jak, jak u mnie to wygląda, kogo sobie ustawiłem. Oczywiście wszyscy, którzy walczą, te skille mają, dlatego to nie jest takie, wiecie, super O P. No i nie można jeszcze użyć tej trzeciej umiejętności oraz nie można wszystkich, wszystkich dowódców, czyli w zasadzie tylko tych tam z K V K jeden, dwa i trzy, więc u mnie Boudica ma Edwarda i Tomyris. Newski ma Ryszarda i Saladyna. Tutaj mamy Ech, zapomniałem, jak on się nazywa. Imotepa i, i Elcida z Gilgameszem. Ramzes dostał Mehmeta i Kuzunokiego. No to już nie miałem za bardzo co dać do tych łuczników. I tutaj mamy Aleksandra i Sansu. No i powiem wam, że naprawdę ten Guan Yu u mnie teraz zrobił naprawdę spoko robotę, tak? Może dlatego, że, że nie wchodzi za szybko, bo jest, bo jest trochę wolniejszy, nie wchodził tak szybko do walki, ale Guan Yu naprawdę spoko. Oczywiście moja Boudica też robiła, robiła robotę, także zależy zawsze, kogo rywal zaatakuje w tych raportach. Ale cały czas szukam, że tak powiem, złotego środka na ten mój trzeci marsz. Jestem w sumie zadowolony dużo bardziej z tego marszu Ramzes i Honda niż Honda Ramzes, czy tam Honda i jakiś drugi dowódca. Na razie sprawdza mi się to dużo lepiej. Zobaczymy, jak to będzie w dłuższej perspektywie. A na dzisiaj to już wszystko. Dzięki i do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.